A teraz czas na dekorację, a dokona jej Miss Polonia 2007 Barbara Tatara w towarzystwie Oliwii Piątek, choreografa dzisiejszego koncertu, oraz Igor Włodarczyk, reżyser.
Już za chwilę, już za momencik podąża. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie, a oto, drodzy Państwo, przed nami wyniki. Wyniki pracy jury. Bardzo serdecznie dziękujemy. Wiemy, że mieli Państwo ciężki wybór. Spośród 30 piękności wyłonić 20 finalistek. A oto pierwsza finalistka konkursu Miss Polonia 2008. Anna Baran.
Z numerem 1
Podczas finału 13 września w Łodzi w Teatrze Wielkim ujrzymy również, dzisiaj wystąpiła z numerem 2, Anna
Anna Jajnik.
I kolejna kandydatka ucieszy się na pewno, iż pojawi się podczas finału.
Z numerem 5 Joanna Modlińska.
Gratulacje może już przyjmować kandydatka z numerem 7, Ewa Chełmińska.
13 dzień września jako ważny termin w swoim kalendarzu powinna również zapisać kandydatka z numerem 9 Katarzyna Mikulska.
Do dekoracji zapraszamy również kolejną finalistkę z numerem 15, Magda Dylon.
Podczas finału Miss Polonia 2008 spotkamy się również z kandydatką numer 19 Patrycją Konieczną.
Kolejną kandydatką, której Miss Polonia zawiesi szarfę, jest z numerem 14 Agata Wyrąbkiewicz.
Wiemy już na pewno, że ten wieczór to nie koniec emocji dla kandydatki z numerem 24 Angelika Jakubowska.
I już teraz pogratulujmy. Z numerem 27 wystąpiła dzisiaj kolejna nasza finalistka Karolina Filipkowska.
Wszelkim zabobonom mówimy precz, numer 13 Izabela Twaróg.
Numer 18 Aneta Muzyczuk, kolejna finalistka. Zapraszamy.
Na środek sceny bardzo gorąco zapraszamy kolejną kandydatkę, tym razem z numerem 16, Ewa Wasiluk.
Ostatni dzisiaj numer nosiła, ale jak się okazuje był szczęśliwy. Numer 30 Katarzyna Kotlarz.
Kolejną kandydatką, z którą spotkamy się jeszcze raz 13 września, jest Natalia Winiarska, numer 12.
Z grona półfinalistek do grona finalistek awansowała dzisiaj Anna Rudnicka, numer 26.
Kolejna kandydatka, która dostała się do ścisłego finału, to kandydatka z numerem 21, Sandra Lampkowska.
A do występu na scenie Teatru Wielkiego podczas finału może się już przygotowywać kandydatka z numerem 28 Monika Szmajdzińska.
Przedostatnia kandydatka, która awansuje do finału, to kandydatka z numerem 25, Paulina Kwaśniewska.
I ostatnia finalistka konkursu Miss Polonia 2008, drodzy Państwo, to dziesiątka Sara Pietrzak. Wielkie brawa przed Państwem, finałowa dwudziestka.